Zawsze warto się przygotować, odbyć takie szkolenie, dowiedzieć się czegoś nowego, przypomnieć sobie wiedzę, którą już miałem, ułożyć sobie ją bardziej w głowie. I zawsze fajny sposób spędzenia weekendu. Udało mi się poznać nowe rzeczy, udało mi się też ułożyć właśnie te rzeczy. Jestem zadowolony z tego, jak to zostało przeprowadzone.
Tak, i miła atmosfera w weekend też zdecydowanie osiągnięta.
Tak, instruktorzy, super sprawa. My jesteśmy akurat na tutaj treningu przetrwania i fajnie tak, że to jest wiedza w pigułce, tak jedna konkretna. Polecam, bardzo fajnie można spędzić weekend, nawet, nawet z rodziną, tutaj ze znajomymi zabrać, zgłosić się. Zawsze jest to ciekawsze niż siedzenie przed telewizorem.
Że bardzo dobrze to szkolenie zostało przeprowadzone i mamy taką przynajmniej podstawową wiedzę, żeby móc udzielać tej pierwszej pomocy, no nawet na co dzień, bo to się może zdarzyć w każdej chwili. Ale tak poważnie to myślę, że każdy powinien wziąć udział w takim szkoleniu. Wiem, że to są szkolenia pilotażowe póki co, ale z tego co wiem i przynajmniej wśród znajomych też osoby niektóre dopiero się o nich dowiadują, więc myślę, że mam nadzieję, że będzie kolejna edycja, żeby jeszcze większe grono mogło sobie z niego skorzystać i mieć takie narzędzia na co dzień.